Czy głosowanie preferencyjne jest lekarstwem na partyjniactwo, którego potrzebujemy? Przekonajmy się. Witajcie, jestem Ksawery i to są Rozkminy Polityczne, program, w którym staram się analizować i przybliżać Wam istotne zagadnienia polityczne. Jeżeli jest to coś dla Was, to zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału na YouTube oraz do klikania lubię to na Facebooku. Dziś będę omawiał ordynacje alternatywne. To jest alternatywne do obecnie obowiązującego systemu proporcjonalnego, którego znamy z wyborów do Sejmu, oraz do proponowanego przez Pawła Kukiza systemu JOW-ów. Jakkolwiek zgadzam się z Pawłem Kukizem, że obecny system wymaga zmiany, gdyż czyni polityków de facto zakładnikami wielkich partii i ich zarządców, nie uważam, aby JOW-y były najlepszym ani nawet dobrym rozwiązaniem obecnego problemu. Poniekąd dotknąłem już tego tematu w środowej ekspresówce, także jeżeli nie mieliście jeszcze okazji, zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia poprzedniego odcinka. Dziś dokończę krytykę JOW-ów oraz omówię ordynacje preferencyjne. Zapraszam. W poprzednim filmiku wspomniałem, że problemem z JOW-ami jest podatność systemu na manipulacje polityczne, gdyż wymagają stworzenia równych pod względem populacji okręgów wyborczych, które można układać pod profil swoich wyborców. Oraz jego duża niereprezentatywność wynikająca z tego, że w tym systemie wygrywa większość i różne mniejszości pozbawione są de facto reprezentacji politycznej. Ale czy wiecie, że w systemie JOW-ów nawet większość może przegrać? Wyobraźmy sobie następujący teoretyczny scenariusz. W wyimaginowanym kraju, powiedzmy San Escobar, odbywają się wybory do parlamentu, gdzie obowiązują kukizowskie jowy. Są trzy kluczowe partie. Partia A, prawicowa. Załóżmy, że oznacza to umiarkowany liberalizm gospodarczy i konserwatyzm światopoglądowy. Partia B, również prawicowa, ale bardziej stanowcza, jeszcze bardziej konserwatywna. I partia C, gospodarczo-socjalistyczna i światopoglądowo nie tyle liberalna, co lewicowa. Po podliczeniu głosów każda z partii otrzymała następującą liczbę głosów. Oczywiście w jowach nie są ważne o tyle partie, co kandydaci w okręgach. Niemniej załóżmy, że były to uśrednione wyniki we wszystkich okręgach wyborczych. Co widzimy? Ewidentnie 2/3 społeczeństwa, zdecydowana większość, chciała prawicowych kandydatów, lecz pełnię władzy, lub jeżeli byłyby to wyniki w pojedynczym okręgu, mandat społeczeństwa otrzymałaby partia kandydat, której większość społeczeństwa nie popiera. No tak. Ale chyba jest to problem czysto teoretyczny, bowiem sam mówiłem w poprzedniej środowej ekspresówce, że jednak jowy zazwyczaj, choć nie zawsze, prowadzą do systemu dwupartyjnego, prawda? No to taka sytuacja nie miałaby miejsca. Akurat przypadek Nowej Zelandii pokazuje nam, że jest to całkiem realny problem. Dla kontekstu. Nowa Zelandia używała jowów przez prawie cały XX wiek, ale kluczowe do ich odrzucenia były wybory z 1978 roku i z 1981 roku. Nowozelandzka Partia Narodowa wygrała jedne i drugie wybory.
Poniekąd. Gdybyśmy brali pod uwagę liczbę oddanych głosów, to jedne i drugie wybory, malutko, bo poniżej 1%, niemniej wygrała Partia Pracy. Ale system JOWów sprawił, że nie dość, że Nowozelandzka Partia Narodowa wygrała więcej mandatów, to wygrała na tyle dużo mandatów, żeby rządzić samodzielnie i w jednych i w drugich wyborach, a nie miała ku temu mandatu społecznego. Jeszcze możemy wspomnieć o Partii Kredytu Społecznego. Tak nazywała się trzecia partia, która wówczas startowała, która na przykład w 1981 roku zdobyła aż 20% głosów i jedno miejsce w parlamencie. Zatem podsumowując ten i poprzedni odcinek, ja JOWom mówię stanowcze nie, gdyż jest to system niesamowicie niereprezentacyjny, który ponadto <laughs> zaszkodzi zarówno mniejszościom, jak i nawet większości. Ale nie bójcie się. Menu ordynacji wyborczych jest długie i mamy z czego wybierać. Istnieje system ordynacji wyborczej, który nazywa się głosowaniem alternatywnym, co w efekcie można też nazwać JOWami plus. Jest to system de facto JOWów, ale w którym pomniejszony jest problem reprezentatywności. Zamiast głosować na pojedynczego kandydata z listy, wyborca jest poproszony o ponumerowanie kandydatów wedle kolejności swoich preferencji. Nie muszą być oni z jednej partii. Jak to działa? Przypomnijmy sobie omówiony już przykład partii kandydatów ABC w San Escobarze i teraz zastosujmy metodę głosu alternatywnego. Wyborcy partii A w swoich preferencjach na pierwszym miejscu ustawiliby oczywiście swoją partię, na drugim miejscu prawdopodobnie partię B, gdyż jest to też prawicowa partia, jakkolwiek bardziej radykalna, a na końcu zaznaczyliby partię C, gdyż jest najbardziej daleka od ich poglądów. Wyborcy partii B uczyniliby pewnie podobnie, C stawiając na końcu, a pokrewną partię czy kandydata A na drugim miejscu. Partia C na końcu partia B, a na drugim miejscu bardziej umiarkowana prawicowa partia A. Teraz liczymy głosy. Jeżeli w danym okręgu jakiś kandydat zbierze 50% głosów, to wygrywa mandat. Ale musi to być właśnie 50%. Bazując na poprzednim przykładzie wiemy, że w San Escobarze żadna z partii nie ma 50% poparcia społecznego. A zatem w systemie głosu alternatywnego wpierw wyrzucamy partię kandydata z najmniejszym poparciem. Akurat partie A i B w tym przykładzie mają równe poparcie, załóżmy jednak, że partia B miała nieco niższe i zostaje wyeliminowana z drugiego liczenia głosów. Ale zanim zaczniemy liczyć, sprawdzamy preferencje wyborców B. Jak wiemy, ich drugim wyborem była partia A. Także dodajemy te głosy do wyniku partii A i zliczamy ponownie. Okazuje się, że teraz partia A ma prawie 2/3 poparcia, a partia C 1/3. Zatem partia czy kandydat A zwyciężają mandat. Jednak musimy pamiętać, że głosowanie alternatywne wciąż dzieli wiele słabości JOWów, jak możliwość manipulacji okręgami pod profile swoich wyborców, marginalizację mniejszości i tendencję do tworzenia dwóch antagonistycznych bloków partyjnych. No i moglibyśmy jeszcze dodać paradoks bardziej teoretyczny wyboru Condorceta. Wyobraźmy sobie, że mamy trzech wyborców i tych samych trzech kandydatów, czy te same trzy partie. Pierwszy wyborca ma preferencję ABC, drugi wyborca ma preferencję BCA, a trzeci wyborca ma preferencję CAB. W takim systemie 2/3 wyborców uważa, że A jest lepszy od B, 2/3 uważa, że B jest lepszy od C, ale też 2/3 wyborców uważa, że C jest lepszy od A. No i w takiej sytuacji nie da się wskazać zwycięzcy według głosowania preferencyjnego. Jest to problem chyba bardziej teoretyczny niż praktyczny, niemniej jak najbardziej możliwy, jeżeli by startowały trzy partie o całkiem odmiennych programach wyborczych, światopoglądowych i ekonomicznych, wówczas nawet jeżeli moglibyśmy wskazać zwycięzcę, to jego mandat społeczny mógłby nie być wcale tak duży czy tak silny, jak metoda głosu alternatywnego zakłada. Lepszą formą głosowania preferencyjnego wydaje się być system STV, Single Transferable Vote, albo po polsku pojedynczy głos przejściowy. Podobnie jak w przypadku głosowania alternatywnego, wyborcy szeregują kandydatów w kolejności od tego, którego popierają najbardziej, do tego, którego popierają najmniej, ale mimo to również pragną oddać na niego głos. Wybierani kandydaci nie muszą przynależeć do tej samej partii. Istotna różnica między tą ordynacją a głosowaniem alternatywnym polega na tym, że w STV okręgi są multimandatowe, a nie jednomandatowe. Okej, jak to działa w praktyce? Nie ma sztucznych okręgów wyborczych, podobnie jak teraz są one głównie oparte o historyczne granice województw i powiatów. Każdy okręg ma przypisaną liczbę mandatów dostosowaną do liczby swojej populacji. Aby ogłosić zwycięzców wyborów, komisje wyborcze muszą obliczyć tak zwaną kwotę, czyli minimalną liczbę głosów, jaką kandydat musi zdobyć, aby otrzymać mandat. Najpopularniejszym sposobem na obliczanie kwoty jest tak zwana metoda dropa, w której bierze się pod uwagę liczbę ważnych oddanych głosów oraz ilość mandatów do obsadzenia. Powiedzmy, że w takim okręgu X, który ma 3 mandaty poselskie, zagłosowało 100 tysięcy ludzi. Zatem 100 tysięcy podzielimy przez 3, do tego dodajemy 1, wychodzi nam 25 tysięcy. I teraz też dodajemy 1, czyli 25 tysięcy i 1 głos. Tyle należy zdobyć, aby zdobyć mandat. Zauważcie, że bierzemy pod uwagę liczbę ważnych oddanych głosów, a nie populację okręgu. Dobra, powiedzmy, że startowało 6 kandydatów. Widzimy, że jedynym, który spełnił warunek, jest kandydat C, który dostaje jeden z 3 dostępnych mandatów. Ale co dalej? Spośród głosów zebranych przez kandydata C ponad kwotę, odbieramy mu jego nadwyżkę głosów i patrzymy na preferencje jego wyborców z tej nadwyżki, a konkretnie na kogo głosowali na drugi wybór. Załóżmy, że głosy były podzielone wśród jego wyborców i żaden z kandydatów po redystrybucji głosów nie przebił wymaganej kwoty. No to bierzemy kandydata z najmniejszą ilością głosów, kandydata E, i jego głosy dzielimy w ten sam sposób jak nadwyżkę kandydata C. Załóżmy, że teraz mandat dostał wreszcie kandydat D. No ale to wciąż brakuje nam trzeciego posła. Powtarzamy ten sam proces od nowa i nadwyżkę kandydata D dzielimy wedle drugiej preferencji jego wyborców. Jeżeli to nie rozstrzygnęło procesu, to ponownie eliminujemy najsłabszych kandydatów i rozdzielamy ich głosy wedle preferencji, to znaczy aż znajdziemy trzeciego wygranego. Kilka kwestii na temat systemu STV. Jeżeli wyborcy danego kandydata nie zaznaczyli swojej drugiej czy tam kolejnych preferencji i ich kandydat przegra, to przy podziale głosów wówczas ich głosy nie są liczone, gdyż nie zaznaczyli swoich preferencji. Po drugie, jeżeli jest kolejny cykl liczenia i dzielenia głosów i odpada kandydat, któremu już przydzieliliśmy wcześniej głosy innego kandydata, który odpadł wcześniej, to jego głosy redystrybuujemy w taki sposób, że od jego wyborców, którzy postawili jakby tego kandydata jako swoją pierwszą preferencję, patrzymy na ich drugie preferencje. Ale w przypadku głosów już mu przydzielonych, czyli tam, gdzie on sam był zaznaczony jako druga preferencja, w przypadku tych wyborców patrzymy na ich kolejne preferencje, trzecie, czwarte i tak dalej. No i w rzadkich przypadkach, jeżeli cały cykl głosowania i dzielenia głosów się zakończył i mamy jeden mandat wciąż poselski niezapełniony, to i nikt, żaden z kandydatów nie przebił wymaganej kwoty głosów, to zazwyczaj różne są procedury, ale zazwyczaj kandydatowi, który najbliżej był tego wyniku, oddaje się mandat. System ten daje więcej władzy wyborcom niż jakakolwiek inna ordynacja. Ich opcje wyboru są szersze, ich preferencje, a zatem reprezentatywność populacji jest lepiej odwzorowana. Mniej głosów jest straconych, bo nawet w przypadku pewnej przegranej twojego ulubieńca, twój głos wciąż się liczy. Partie w takim systemie, podobnie jak kandydaci, są zmuszeni odnosić się do szerszej grupy wyborców niż ich własny elektorat. W dodatku partie mają motywację, aby wystawić bardziej zbalansowaną listę kandydatów. Istnieje większa rywalizacja między kandydatami o ich preferencje, nie tylko pierwszego rzędu, jak w większości systemów, ale również drugie, trzecie czy nawet czwarte preferencje, co daje motywację do zaprzestania straszenia, demonizowania przeciwników i bezwzględnej walki politycznej, gdyż wówczas jest mniejsza szansa na zdobycie wyborców innych partii. Ponadto w takim systemie mało prawdopodobne, aby istniały tak zwane bastiony partii, gdzie przewaga jednej partii jest tak duża, że innym wyborcom nie opłaca się iść na wybory. Nawet w takich bastionach głosowanie preferencyjne może łatwo pozbawić główną partię miejsca, co wymaga od każdego kandydata na posła w każdym okręgu kontaktu ze swoimi wyborcami. Na oko wydaje się zatem, że ordynacja głosowania preferencyjnego z pojedynczym głosem przejściowym jest najlepszą ordynacją wyborczą. Gwarantuje ona reprezentatywność rządu wobec oczekiwań społeczeństwa, jak i gwarantuje odpowiedzialność polityków przed wyborcami w swoim okręgu, a nie przed zarządcami partii. Z drugiej strony system ten też jest bardzo skomplikowany i moglibyśmy po wyborach czekać czasami kilka dni na wyniki, ale co bardziej istotne, zwłaszcza w okręgach miejskich, liczba kandydatów, zarówno niezależnych, jak i partyjnych, mogłaby być tak długa, że jakiekolwiek przemyślane czy sensowne uporządkowanie swoich preferencji mogłoby być w praktyce niemożliwe. Wymagałoby bowiem przestudiowania programów wyborczych dziesiątek kandydatów, na co większość ludzi pracujących po prostu nie ma czasu. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać, co myślicie o głosowaniu preferencyjnym w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, szerować ze znajomymi i widzimy się już w najbliższą środę. Do zobaczenia.